Po weryfikacji tylko taka fajna taca. W świetnym stanie, miasto przedstawia. Wieże się tam rynek, samoloty latają. Lekko do wyczy, tylko do skórzu. Jak nowa, zobaczcie. Svenska Kyran. Chyba Svenska. No, świetny stan. Duńska taca czy norweska? Jaka to może być taca? Jak myślicie? Dlaczego ktoś taką wyrzucił tacę piękną? Zapraszam was w podróż. Jedziemy. Jedziemy miastem. Fajnie, nie? Teraz tutaj zawijamy i lecimy do rynku, a potem do innego wymiaru. Ha, bieli fajnie. Następna miejscówara. No i co? Wiecie, że zbieramy te szklanki wszystkie po whisky. Widać świetny stan. Zbieramy te szklanki po whisky Jack Daniels, to one chodzą po 30 zł nawet za sztukę. To też chyba Jack Daniels, nie? Tak, kolekcjonerskie z Jacka Danielsa szklanki. Jak najbardziej. Jakiś widelec jeszcze. Może Viceroy Bosch, nie? Odiso jakiś. No, ale dwie szklaneczki Jackie Daniels jak najbardziej. Taka sytuacja tutaj. Leżały sobie takie rzeczy. Szafeczki, ale takie no ciężkie. Co za sprężyna? Zobaczcie, to jest kawał złomu. To waży, słuchajcie, z 20 kilo, 20 zł. Ja bym to bieri robił. To jest ciężka rzecz. A może nawet i tak, złom chyba. Złom, no. I tych rurek, zobaczcie. Ile tu jest wszystko na pakę wziąć. Te rurki to... I kupę kasiury, kupę złomu tu jest. No te rurki to też. Magnes przyciąga, zobaczymy. Też, ale kupę złomu tu jest. Powiem wam, trochę tego by tu było. Z 30 zł. W takim złomie. To jest ciężkie. Co, bieli to? Ciężki orzech do zgryzienia.
Ładna, ładna rzecz. Idźmy dalej. Znowu ciekawa miejscowa. Ludziska, patrzcie, tam jakieś spodnie, nie wiem. Tam jakieś metalowe rzeczy, co wyciągnę. Może mogą być Mikołaje. Tu widziałem garnki, patrzcie, są garnki jakieś. Buty, coś tu może być. Tu już jest kontakt nowy. To patrzcie, tu jest kontakt bieli, bo to są te nasze szklanki. Ja z tymi naszymi szklankami do niego idę. Tu jest jakaś ładowarka do LED. Ładowarka LED zasilacz. Zasilacz do LEDu. Weźmiemy też. Słuchajcie, ja zobaczę, jeszcze tu mogą być spodnie też fajne. Patrzcie, jakie spodenki ładne. Ale nie chcę, bo to są ostatnie miejscówy, a to na końcu się wydarzyło. I nie chcę, żeby nam... Patrzcie, tu mogą być lampki, ale urwane. A zobaczymy dalej, co jest. Jest misiu, o. Patrzcie, jest misiu z metką, święty Mikołaj, bałwanek z metką. Pa, kinder. Hej, kolekcjonerski kinder ten. Chocobons. Kolekcjonerski kinder Chocobons. Dlatego ja tutaj spokojnie sobie to zrobię, bo nie chcę. Kaski. Patrzcie, znowu gdzieś kaski wychodzą. I nawet fajny stan. Tu nie jest poobdzierany, powiem wam. Ale tu jest pęknięty, ktoś ma wypadek. Kurczę. Co tu jeszcze może być? Ale kusi mnie, żeby to z wami komisyjnie zrobić, wiecie, bardzo. Chciałbym z wami to robić komisyjnie. Przyzwyczaiłem się już, żeby z wami robić komisyjnie te rzeczy. O! Lampki tam będą. Widzicie? Patrzcie, może nawet tu bateria wyskoczy. O, fajna bombka, to stara? Ty, tam mogą być lepsze bombki, bombki Mikołaje. Widzicie? Dlatego dobra, ja się rozłączę. I to spokojnie zrobimy. Ja to spokojnie powyciągam. Patrzcie. Lampki. Takie bombki. Co to są za bombki? Stara. Ty, chyba stara bombka fajna. Z PRL-u taka. Ekstra. Delikatnie z tym trzeba. Dobra, tu mamy takiego Mikołaja, figurkę. Na święta. Idealny. Dobra, lampki. Znal. I lecimy dalej. Ja tutaj powyciągam, słuchajcie, z miejscówy. To się uda, żeby zaoszczędzić tam czasu. No, widzicie, jakieś metalowe, żeby nie przeoczyć nic. O, stare lampki PRL-u. Gdzieś stare, stare diodki. Kurczę, znowu ten telefon. I co teraz? To już koniec jego? Nie, jeszcze. Jeszcze działa. Trzeba, dlatego muszę tutaj zabezpieczyć te rzeczy. Ludzie, tu jakiś kosz. O, Patrzcie, wazoniki, ty. Jeden jeździ w ogóle, kablem jedziemy. No to od razu z koszem bierzemy. To od razu ja to z koszem biorę. Tam kontakty. Bieri to. Bieri cały kosz. Zobaczcie, fajny. Asteroid. Asteroid w świetnym stanie. Co on jeszcze wrzucili? Ramki. To jest Cola Mix, szup, szup. Elegancko. Patrzcie, jaki coli ładny, ty, to coli nie. Ale pucharek, ty. To nie jest coli. Świetny stan, nigdzie nie jest rozwalony. Ale wyrzucili puchar. Mega znalezisko. To mi się podoba ten puchar. Oby latarka nam wytrzymała. No to polecimy, no patrzcie, świetny stan. Tylko zakurzony. Jak go wytrzeć, to będzie idealne szkło. Fioletowy, taki mega. Bieri to wszystko. Bieri, bieri. Ale tu widziałem, że coś było, to już zbite było. Jest jakiś za to bryloczek. Temperówka, co to jest? O, to też widzę nowe jest. Patrzcie, nowa część. Syfon pralkowy. Biri syfon pralkowy. Kable mamy. O, to jest fajne. To będzie dobre? Jest depozyt, jest depozyt. Crisma. Znaczy Crisma taką firmę tych filiżanek? Ładny. Nie wiem, gdzie mam pokazywać to tu. O. Crisma. Świetny stan, dobrze. Bieli to też. To widzieliście, kontakty. Są też ramki, fajny stan. Ta może nie, ale ta drewniana to już bardziej. Te ramki są dobre. Zobaczmy. Nośnik produkt Toshiba. Kopie zapasowe. To jakiś kod jest od Toshiby, nie wiem. Zobaczymy nośnik jakiś. Ramki. Co jeszcze? O, zobaczcie. Kolejne też szoki coli. To są trzy już. Raz, dwa i tam jest jeszcze jedno. Trzy, widzicie? Szklaneczka, słuchajcie, nie chcę się zrobić. Także bierzemy lampki. Te bombki trzeba jakoś, żeby się nie stłukły. Delikatnie z nimi trzeba właśnie. Może je wrzucę tutaj, do tego. Te szklanki.
Figurka. A tam była jedno było zbite, widziałem, to robi. To jest pobite, to nie. Patrzcie, miedziawka? Nie, aluminium. Listwę też bierzemy aluminiumową. Dobra, dalej zobaczymy, co tutaj jest. Patrzcie, ile tu skarbów się mnoży. To też bierzemy te szklanki nasze i to już. Także będzie... Ale kosz też niezły jest, nie? Zobaczcie. Ładny ten kosz. Ja kosz też biorę. Przecież to jest piękny kosz. Stan idealny. Też bierzemy kosz. Tu też może coś być. Tam są te garnki. Dobrze, ja się na chwilę rozłączę. Dajcie mi chwilę. Widzicie, jaką miejscówka ma możliwości. Nie chcę, żeby się kamera nam wyczerpała. Przełączę się. O, tam jest jeszcze więcej. Może być tego. Zobaczymy. Może być, może nie być. No, zobaczymy. Dlatego muszę się rozłączyć i zobaczymy. Dobra? Dajcie mi chwileczkę. Tam patrzcie. Zaraz tam będziemy nurkowali po te kontakty. Tam jakieś metalowe są rzeczy też. Co? Zrobiony ten kontener. Zrobiony ten kontener. Zrobiony już ten kontener, prawda? No i z tych trzech kontenerów jeszcze co doszło, to wiecie co doszło? Taki fajny Mikołaj, czysty, świąteczny. Fajny. On chyba nawet tam był zapakowany, wiecie, w to, w papierek. Tylko że nowy wyrzucają, a święta się zbliżają. Ja tego normalnie nie rozumiem. Taki Mikołaj, świetny stan, wyskoczył jeszcze taki cały nowy zawór chyba do pralki. Zobaczcie, nowiutki. Z częściami. Też bierzemy, weźmiemy. Czekajcie, tego kosza tutaj. Tu są nasze pierwotne znaleziska. Wyskoczyło, słuchajcie, ten Mikołaj jeszcze. Tu będzie Mikołaj, może kontakt, nie. Się zniszczy, czego do kartonu gdzieś dać. Ja coś zaraz wymyślę. O, do woreczka. Pójdzie do woreczka. Mikołaj, do woreczka gdzieś. Święta przyjdą, to Mikołaj będą chcieli, będą. Patrz, jaka fajna lampa wyskoczyła. Nie wiem, czy to miedziane, mosiężne. Coś takiego. Były dwa. Myślałem, że dzwon będzie, bo takie coś przechodziło, no nie? Że ja myślałem, że będzie dzwon, a tu taka lampa.
Fajna. PRL, PRL, nie? Nie wiem, czy to miedziane, zaraz sprawdzimy, zaraz wam powiem. Lekko zakurzona tylko, ale świetna będzie, jak się wyczyści. Taka lampka. No i co? I do niej zaraz ją zabezpieczę, żeby nie pobrudziła niczego. Do niej jeszcze wyciągnąć mi się udało uratować dwa te klosze, wiecie, od niej. Ostatni niestety był zbity i się nie da go rady uratować. Taki jest problem tego typu właśnie. O, te klosze trzeba osobno spakować, żeby one te... No i wziąłem jeszcze jeden klosz. Także trzy klosze. Trzy klosze są te lampy. Ja je gdzieś osobno muszę spakować. Pomyślę, prawda? Pomyślę, żeby je spakować osobno, ale lampa... Teraz sprawdzimy magnes. Dzwonek magnes przyciąga, a resztę nie. Tego nie przyciąga. Na przykład a dzwonek przyciąga. No, bo widzę, że jest różnica. To może być miedziane ta reszta. Także nie wiem, ale wyszło jeszcze takie coś, to przyciąga? Przyciąga. To nie bierzemy tego. Po złomach. Taka micha fajna. Stan jak nowy. Jak nowy, patrzcie, idealna, nowiutka. Też weźmiemy ją sobie tutaj. I co? I wszystko, wsio. Także pakujemy już to i lecimy dalej. Lecimy dalej. A, sorry, zrobiłem te dwa. Sorry, sorry. Zrobiłem te dwa i jeszcze został teraz ten ostatni kontener. Kurczę, ale po prostu jestem gapa, tak czy nie? Tak, jeszcze ten kontener został, także zaraz zrobimy ten kontener i zobaczymy, co jeszcze wyskoczy tutaj nam do naszego zestawu. A kosz też fajny swoją drogą. Wyczyścić go jak nowy fajny. Ludzie już do pracy jeżdżą. Ludzie już do pracy jeżdżą normalnie. Ale już miałem nie kopać, już miałem nie kopać, bo nic nie wychodziło. A co to? Ale to, że się dokopałem, to jakiś Mikołaj dalej jest. Weźmy to też, ale to, że się dokopałem i zobaczyłem takie coś, patrzcie, jaki starość z motylem. Jaka stara szkatuła. Szkoda, że pusta. W środku z takiego materiału. Ale mega stara szkatułka. To postanowiłem, że będę... O, gwiazdka na choinkę. Postanowiłem, że będę kopał dalej. Tu jakieś bombki, duszki. To tu, gdzie tam? Tu. Tu. Czapeczka Mikołaja z bucikiem na prezent.
Jakieś bombki, słuchajcie, ale no i co? I po tej szkatułce mówię, nie, jednak się wezmę, poświęcę i przekopię. I udało się, patrzcie. Znowu te bombki, pieski z PRL-u. Kolekcjonerskie. Zobaczcie, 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 to przestawimy. O, ktoś nam tu wrzucił normalnie. I super psiurek. Te bombki trzeba jakoś zabezpieczyć. Tylko jak, gdzie? To następną bombkę zabezpieczyć. Tu będę wrzucał. Wrzucę te bombki wszystkie tu. Najwyżej, no nie? No i co? I bym nie doszedł, byśmy nie doszli do tego. Patrzcie, tu jakieś fajne, co to jest? Na świeczkę takie. Z taką, kurczę, bursztynem czy czymś. Fajne. Wygląda rzeźko. I co dalej było jeszcze tutaj? Byśmy nie mieli tego. Patrzcie, tu jakaś figurka jaka? Fajny. Baranek taki. Fajny. Pół ten i pół taki porcelany wam powiem. Z gipsu. Gipsowo, gipsowo. Też bieli. A weźmiemy. Co jeszcze tu jest? Zobacz, tam szkatułkę jeszcze widzieli jedną. Patrzcie tu. Patrzcie, szkatuła. O, szkoda, że bez skarbów, ale tam coś może być. Skoro jest szkatuła z Siga. Fajna. Stara. Patrzcie, taka skrzynia, kufer piracki. Szkoda, że nie ma skarbów. Widzicie, fajny, nie? Fajny, to na pewno weźmiemy, ten kuferek. Co jeszcze? Co jeszcze tu będzie? Jak coś jeszcze wyskoczyło, taka, popatrzcie, wazonik, nie wiem.
Co jeszcze będzie? Co jeszcze będzie? Dobra, i to wszystko, co zauważyłem. Rozłączam się. Kabel nie, rozłączam się, żeby oszczędzać. Oj, pełno tych szklanek. Zobaczcie, jedna, druga, Coca-Cola, Cola Mix, widzieliście? Szłup, szłup. Słup, słup pisze, Cola Mix. No. Coś szklanych. Kolekcjonerski. Czy to jest Cola Mix? Ale bieri. I co dalej, to zaraz zobaczymy. Rozłączam się i dokopię się tam może. O, jakaś torebka, patrzcie. Bombki. Dobra, ja się tam dokopię i zobaczę. Zaraz zobaczymy, co tam może jeszcze będzie, dobra? Ja pierdziukam, ile tam jest skarbów na dole, patrzcie, jakieś filiżanki, to, porcelanki. Masakra, tam trzeba się dokopać. Tu już odkopałem znowu jakieś po prostu te pokale. Pokale, tu są, patrzcie, bombki z PRL-u stare, nie? Kolekcjonerskie. To na pewno. Z PRL-u bombki wyrzucili. I taki jeszcze bałwanek. Ale nie, łamana ręka, to nie. Tutaj chyba bateria z nalczy mosiąc, ale ciężkie. Ciężkie jak diabli, powiem wam. Kawałek tu weźmiemy, ten kawałek. Ja nie wiem, jak my to przetransportujemy. Tu jakieś lalki znowu, wiecie. Te bombki to ja nie wiem, gdzie dać. A to czekało, to miałem czekać na was. Bo ja tu nie wiem, co jest. Patrzymy. No, komisyjnie i... Bo nie wiem. Co to jest? Bo! Co to jest? Taki torcik w tym. Torcik taki w takiej szklanej. Widzieliście? Obudowie. Fajny, fajny prezent. Też bieri. Tu też spodnie zacząłem wyciągać. Wiecie, dwie pary dobrych spodni tu były. Zaraz wam pokażę, ale ja się dokopuję dalej do następnych leveli. Zobaczcie, tu wyciągam te porcelany. Tu jakieś kubki leżą. Tutaj to się dopiero zaczyna, słuchajcie. To się dopiero zaczyna, bo to było, wiecie, to było na samym kurczę dnie. To było na samym dnie, także dobra, ja to robię dalej, na same dno schodzimy i zaraz zobaczymy, co tam dalej wyjdzie z dna. Dobra? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Czekajcie chwilę, dajcie mi chwilę. Ja już zrobiłem to do dna. Słuchajcie, nawet nie wiem, takich misiów to nawet nie będziemy brali. Pełno misiów aż. Bardzo ładny misio, naprawdę. Ja bym go wziął, może nawet go wezmę. Ma jakąś metkę? Ma.
Fiber. Dobra, misiu, niech na razie sobie tu usiądź. Usiądź na razie, misiu, bo mam tutaj pełno wrażeń, słuchaj, wiesz? Zobaczcie, patrzcie, ile udało się rzeczy ocalić. Słonik złoty. Porcelanka ciężka. Figura słonia. Patrzcie, ile tego tu jest. Masakra, się nie ma się z tym zabiorę. Nie zabiorę się z tym. Te słoniki tutaj, o. Chiński taki kubek. Przepiękna rzecz. Made in China. BFC pisze. Handmade porcelain. Cobalt plate, gold plate. 24 karaty, ty. Złote, złoto tu jest. Złoty, nawet 24 karaty złota tu gdzieś jest. Gdzie to jest? Nie widzę. No właśnie, takie coś. Taką świeczuszkę. Tam było 12,20. Aniołka w świetnym stanie. Tu tylko jest trochę woskiem. Przeczyścić trzeba z wosku. Drewniany taki. Na święta. Figurka. Goofy. Dużo było tych, wiecie? To jest z Coca-Coli podpisane wszystko. Gdzie to jest? Tu było może nie ten, ale te wszystkie, patrzcie, Coca-Cola. Widzicie? Coca-Coli kolekcjonerskie te zabawki. Tam już jedną schowałem. To jest druga. Tu jeszcze była jakaś jedna. Bo pamiętam, o, tu kolejna. Taka z coli. Zobaczcie, poznajecie te z coli zabawki? Fajne, fajne. To są kolekcjonerskie stare zabawki z coli. Kupę kasy warte. Także bierzemy te zabawki z coli. Tutaj jest cały jakaś myszka Miki, to stara figurka, stara pszczółka. Stara figurka takiej pszczółki. Też bieri. Tu gdzieś trzeba to powpychać będzie. Ja nie wiem, jak to się zorganizujemy z tym wszystkim, że tak powiem. Ciężko to widzę. Słabo to widzę. Cały o, jakiś fajny taki czajniczek. Wazon zaraz wam pokażę, taki wyskoczył, że masakra. Zobaczcie, gdzie ten wazon jest? Gdzie jest wazon? A tu. Patrzcie, co wyskoczyło. Zobaczcie. Mega rzeźnia.
Handmade. Taki wazon wyskoczył. Nie jest rozwalony, nie, patrzcie. Nigdzie nie jest uszczerbiony. Oczywiście, że bieli. I cały komplet do niego, całe porcelany, porcelanowe filiżanki. Świetny stan. Też tego, cały koszyk tych. O, jest taka. To jest beta sygnatura. Całe porcelanowe dzbanuszki wyskakują. Piękne, widzicie? W jakich stanach świetnych. No, ten widzę jest tutaj pęknięty, ale tutaj już jest. Ten jest dobry. Ten jest dobry. Ten też jest dobry. To jest do kompletu. Do czajniczka. Widzicie? Zaraz wam pokażę. Patrzcie. Nie, to nie pasuje. Czy to jest to? Nie, nie pasuje do tego czajniczka niestety. No dobra, ale takie rzeczy, takie cuda wyskoczyły. Takie cudo wyskoczyło. Zobaczcie, jaki fajny bałwan. Mega. Mega rzecz. Takie ciężkie, powiem wam na święta. Nie wiem z jakiego to gipsu czy z czego jest zrobione. Ale stan świetny. Oczywiście, że bieli. A co jeszcze, co jeszcze, co jeszcze? No to wszystko wam pokazałem stąd. Tu będziemy robić, słuchajcie, jest jeszcze fajny plecak, naprawdę świetny stan. Świetny stan plecaka, nigdzie nie zniszczony, nigdzie nie rozwalony. Fajny plecak. Też bieli. Co dalej jeszcze? Patrzcie, jakie stare zabawki tu są. Taka stara babcia. Widzieliście? Robi na drutach szyję. Mega zabawka. Oczywiście, że bieli taki stary dziadek do kompletu. Widzieliście? Ale zabawki stare. Chyba z fajką. Babcia i dziadek. Fajne.